Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich serdecznie po przerwie kilkudniowej tutaj na YouTubie. Jak większość z was wie, no nie było mnie w weekend, ponieważ byłem na pierwszych w Polsce mistrzostwach e-sportowych, jeśli chodzi o wyścigi wirtualne w grze F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden, organizowane przez Polish F jeden Series, czyli największą ligę w Polsce. No i naprawdę jestem mega zadowolony z tego, jak to wszystko wyglądało. Postaram się zrobić jakiś materiał w przyszłości. No ale tutaj mamy cztery wyścigi do rozegrania na lanie. Pierw będzie Monza, potem będzie Singapur, następnie Jeddah i kończymy sezon jadąc Chiny. Widzowie, pierwsze mistrzostwa Polski w grze F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden na lanie, czyli na fizycznym evencie, gdzie wszyscy kierowcy spotkali się. Tak, wszyscy kierowcy się spotkali, którzy startowali w tych wyścigach. Było sporo widzów. W końcu było fajnie zobaczyć was wszystkich na żywo, przybić piątkę, zrobić zdjęcie. No to było naprawdę niesamowite doświadczenie. No ale tak, widzowie, tutaj na ten event każdy mógł sobie przywieźć swój własny sprzęt. Ja przywiozłem tylko i wyłącznie swoje pedały, ponieważ zależało mi na tym, żeby nie odzwyczajać się od moich pedałów. Pedały są w sumie chyba najważniejsze, to wyczucie po prostu, e, szczególnie hamulca. Ja mam właśnie hamulec z load cellem od Fanateka, no ale nie jeździłem na swojej kierownicy, mogłem ją zabrać oczywiście, ale stwierdziłem, że wykorzystam okazję. E, mój kolega, taki znajomy, pożyczył mi swojego Fanateka Direct Drive'a, no i stwierdziłem, że przetestuję go na tym evencie, no i oczywiście trzeba było się przyzwyczaić. E, To nie była jakaś duża różnica, no ale potrzebowałem godzinki dwóch, żeby się przyzwyczaić do sprzętu. E, Bardziej nawet do pedałów musiałem się przyzwyczaić, szczerze wam powiem, ponieważ e, było inne ułożenie tych pedałów, no bo używałem innego siedzenia, tak? Tutaj już każdy miał te same siedzenie od Playseata, no ale to jest inny Playseat niż to, co ja mam tutaj w domu, więc e, to było taki największy faktor, największy czynnik, do którego trzeba było się przyzwyczaić. No i też oczywiście presja samego lana, czyli no tutaj widzisz wszystkich kierowców na żywo, a przede wszystkim publiczność, więc e, trzeba było sobie radzić ze stresem, chociaż tak naprawdę ja nie odczuwałem jakiegoś stresu związanego właśnie z publicznością, no ale pierwszy raz na przykład no tutaj większość kierowców, z którymi się ścigałem, musiała się zmierzyć właśnie z tym całym wydarzeniem, jakim jest LAN. Także widzowie, lecimy z Monzą, no i tutaj z nami jest oczywiście Jeremiasz oraz Przemek. I na wstępie jeszcze tylko wam powiem, że no niestety, ale nie będzie mnie słychać dobrze, praktycznie nie będzie mnie w ogóle słychać, jak będziemy już na torze. No niestety, ale źle się nagrał dźwięk z mojego mikrofonu, był po prostu za cichy. Także będę wszystko opowiadał wam.
Halo, halo.
No cześć, cześć. Już, już się
Siedzimy na rigach.
No, widzę właśnie, oglądam.
Jak się oglądało nasze wyjście na scenę?
Mała scena.
No, no za dużo chłopa na tą scenę.
No, ale nie no, powiem ci, że kurde, na razie dobrze chłopaki to se tam organizują. No dobrze to wygląda.
Nie, fajnie, fajnie, fajnie. No tak ze sto osób jest tutaj, tak z widzów takich. No.
Spoko to wygląda, no jak tak mam patrzeć, to na razie to okej, no widzowie na ile tam widzów?
No.
trzystu widzów na tym. Pytanie tylko...
Na tym, a tu sto widzów realnych, nie?
No, to spoko, spoko.
Także jak słyszeliście, Jeremiasz bardzo zadowolony z tego, jak to wszystko wyglądało. Będziemy tutaj zaraz lecieć kwalifikacje, jak możecie zauważyć na kamerce. Siedzę sobie tutaj, za mną jest jakiś random, nie wiem kto, <laughs> nie, to żartuję. Także fajnie to wszystko wygląda, jak widzicie ledy, to wszystko fajne miejsce. Lecimy z kwalifikacjami, widzowie, jak widzicie, pochmurna pogoda, ale nie będzie padać deszcz. Także zobaczymy, jak wyjdą te kwalifikacje, kto szybciej przyzwyczai się do sprzętu, kto szybciej przyzwyczai się do tego całego wydarzenia, jakim jest LAN, kto będzie najbliżej swojego tempa, bo bardzo ciężko było nam się zbliżyć do tego tempa, jakie reprezentowaliśmy w naszym domowym zaciszu, także jeśli tracisz mniej więcej jedną dziesiątą do tego, co robisz w domu, to jest dobrze i właśnie mniej więcej tyle traciłem do e, swojego tempa.
Kolejne robię. Słaby ten
Także lecimy. Przejechaliśmy już e, szykanę. Załadowałem się na dwa okrążenia, żeby no, przyzwyczaić się do warunków. Co prawda mieliśmy trening wcześniej, no ale chciałem mieć dwa okrążenia, żeby jak najwięcej okrążeń przejeździć, bo im więcej treningu, im więcej wprawy, tym lepiej, tak? No to są wydarzenia lanowe. Także jesteśmy już po wyjściu z pierwszego Lesmo, teraz wchodzimy w drugie Lesmo. Kuba Rzeszut z najlepszym czasem dziewiętnaście siedemset. Jesteśmy teraz pod koniec drugiego sektora. Piotrek Stachulec dziewiętnaście pięćset, co pokazuje, że no bardzo szybko Piotrek się przyzwyczaił, no bo robi już w Q jeden dziewiętnaście pięćset, to jest bardzo dobry czas. Nie tylko jak na Q jeden, ale na to, że no to jest LAN. No i teraz będziemy kończyć nasze pierwsze okrążenie. No i to okrążenie było dosyć słabe, było no sporo jakichś takich drobnych błędów. Więc będziemy jeszcze jechać jedno okrążenie pomiarowe. Kończymy to pierwsze, minuta dziewiętnaście dziewięćset, więc dopiero P sześć
Dwa?
Druga szykana za, za późno zahamowane.
Także jak słyszeliście, Jeremy, mój inżynier wyścigowy, ma dane dotyczące mojego okrążenia i on porównuje te okrążenie, które przed chwilą zrobiłem, z okrążeniem, który, e, którego zrobiłem w domu kilka dni wcześniej, żeby powiedzieć mi, w których momentach, e, na którym zakręcie tracę. No jak powiedział, że właśnie w drugiej szykanie straciłem, to teraz zobaczymy, czy jestem w stanie się poprawić w tej szykanie, jak lepiej przejadę. I oczywiście tak się wydarzyło. Poprawiłem się o ponad dychę, więc e, przydała się ta informacja, ale ja w sumie już sam wiedziałem, że tamtą szykanę spieprzyłem, no ale Jeremy tu mówi ze szczegółami tak naprawdę, no w których zakrętach mogę szybciej pojechać, nawet gdy o tym nie wiem. Także już półtorej dychy jestem szybciej od poprzedniego okrążenia. Teraz wychodzimy z Ascari, jeszcze lepsze wyjście, jeszcze tam przed nami jedzie kierowca Szymon Łukomski, zjechał z toru, jeszcze troszeczkę skorzystaliśmy z jego strugi powietrza, więc dziesięć tysięcznych może tutaj jeszcze urwaliśmy. No i wychodzimy z paraboliki, mamy finalnie dwie dziesiąte na minusie, więc to już było dobre okrążenie P trzy, rekord w trzecim sektorze, także już to wygląda o wiele
Brawo.
Ta jeden, y, pra-, y, druga szykana, y, dycha.
lepiej.
To już masz trzy. Lesmo jeden, Lesmo dwa było ok, jeżeli chodzi o ten grip. Ascari było dobre i Parabolika była dobra.
Nie, fatalny trzeci sektor widzieliśmy.
No, czyli odejmując jakieś, e, ile tam mówisz, trzy dychy od gripu? No to pierwsz-, pie-, pierwsza szykana bardzo mocno zepsuta i druga szykana, a reszta była taka okej.
Ja wjeżdżam jeszcze raz.
Teraz zahamowałeś, nie wiem, ze trzy metry z-, y, za wcześnie.
Ja jeszcze raz wyjadę.
Także jak słyszeliście, dostałem tutaj dogłębną analizę swojego okrążenia. Gdzie tracę, gdzie zyskuję, no w sumie bardziej gdzie tracę. I powiedział o tym, że za wcześnie hamuję do pierwszego zakrętu i też tutaj niestety na tym okrążeniu końcowym, bo teraz jeszcze wyjechałem w końcówce sesji na używanym komplecie opon, żeby jeszcze spróbować się poprawić. No to właśnie w tym pierwszym zakręcie do, na dohamowaniu jeszcze troszeczkę za wcześnie hamuję. Ale dużo zyskaliśmy w drugiej szykanie, więc ta druga szykana tutaj wyszła nam bardzo dobrze, bo tu już jesteśmy jedną dziesiątą na minusie.
Ja.
Wychodzimy z Lesmo, dalej mamy dychę poprawy, więc to jest bardzo dobre okrążenie jak na zużycie opon, bo to tak już naprawdę to już jest trzecie okrążenie pomiarowe na tych oponach, więc jedziemy bardzo dobre okrążenie i teraz wychodzimy z Ascari. Cały czas tutaj przez ten event, jak trenowałem, no to ten trzeci sektor bardzo dobrze mi siedział.
Mhm.
No i teraz wchodzimy w parabolikę na piątym biegu blisko wierzchołka na wejściu.
Znowu pierwsza szykana.
No i będziemy kończyć okrążenie.
Za wcześnie.
Tak, za wcześnie chyba za wcześnie.
I zobaczmy, to jest P dwa, minuta szesnaście sześćset.
Reszta wygląda ok. Tak, reszta wygląda ok.
Także tak jak mówiłem, Jeremy znowu tutaj dowalił się do tej pierwszej szykany, że tam no za wcześnie zahamowałem. No ale reszta okrążenia już wyglądała naprawdę bardzo dobrze. Także kończymy Q jeden na pozycji drugiej, półtorej dychy za Piotrkiem Stachulcem. Także wygląda to w miarę dobrze, jeśli chodzi o dalszą część kwalifikacji. Mamy tempo, żeby tutaj walczyć z kierowcami. To jest najważniejsze, żeby być jak najbliżej tych czasów, które robimy w domu. Jesteśmy w Q dwa, została minuta do końca sesji. Jak możecie zauważyć, jesteśmy na P cztery, dwójka z McLarena jest przed nami, więc oni zrobili w miarę dobre okrążenia. My mamy dziewiętnaście siedemset, ten czas był zrobiony na nowym komplecie opon, więc to nie był dobry czas, skoro w Q jeden byłem w stanie pojechać dziewiętnaście sześćset na dosyć mocno zużytych oponach, więc musimy się poprawić. Może to nie jest mega uber konieczne, żeby dostać się do Q trzy, to znaczy chodzi mi, że ten czas może wystarczyć, żeby wejść do Q trzy, no ale nie chcemy tutaj się stresować w końcówce sesji i jak możecie zauważyć, już jesteśmy tutaj pół dychy na minusie po wyjściu z Lesmo, ale jest więcej, o wiele więcej czasu do zyskania w Ascari i w Parabolice, czyli w zakrętach, które bardzo dobrze mi siedziały na przestrzeni kwalifikacji i już tutaj odzyskaliśmy ponad dychę. Także wygląda bardzo dobrze to okrążenie. Prawdopodobnie zejdziemy na dziewiętnaście pięćset, jeśli dobrze przejdziemy parabolikę i bardzo dobrze ją przejechaliśmy wąsko. I jeszcze tutaj korzystamy z cienia aerodynamicznego za Olafem Soćko, który zjeżdżał do alei serwisowej i finalnie poprawiliśmy się o prawie dwie dychy, dziewiętnaście pięćset dwadzieścia dwa, co daje nam aktualnie pierwszy czas.
Dobra, okej, okej, okej.
Przemek Hubacz skoczył na drugie miejsce, mój teammate, więc bardzo dobrze dla Mercedesa. Wchodzimy razem do Q trzy, no i to są oficjalne wyniki już Q dwa. Piotrek Stachulec w końcówce poprawi swój czas dziewiętnaście cztery, no ale tracimy tylko dychę do niego. No ale też różnice między kierowcami są dosyć małe, więc przechodzimy do najważniejszego segmentu kwalifikacji, czyli Q trzy, ten segment, który dyktuje pozycje startowe pierwszej dziesiątki. Jesteśmy teraz pod koniec swojego okrążenia pierwszego pomiarowego na nowym, w sumie nie, to już będzie, to będzie używany komplet opon, bo miałem tylko jeden nowy komplet opon na Q trzy. Także jesteśmy teraz na używanym komplecie opon. Wychodzimy z paraboliki i będziemy kończyć nasze okrążenie pomiarowe. dziewiętnaście pięćset sześćdziesiąt cztery, więc w miarę dobre okrążenie jak na użyte opony, szesnaście tysięcznych straty do Kuby Rzeszuta. Także różnice między kierowcami są naprawdę małe, bo mamy tam nawet taki sam czas jak Franek Morawiak, pięćset sześćdziesiąt cztery.
Our best lap so far is a one nineteen
Taki sam
Także no,
five.
czas, Patryk.
Ten ostatni przejazd będzie giga kluczowy, bo teraz pewnie sporo kierowców się poprawi, są małe różnice między kierowcami, no ale dobrze było zrobić już jakieś pierwsze okrążenie. Na razie Piotrek Stachulec na P pięć, więc on będzie miał teraz no, wyzwanie, żeby skleić to okrążenie, a my wychodzimy z pierwszej szykany sześćdziesiąt tysięcznych na minusie, więc ta pierwsza szykana wyszła nam najlepiej ze wszystkich tych przejazdów kwalifikacyjnych do tej pory. Mamy rekord w pierwszym sektorze, prawie dwie dychy szybciej niż to, co zrobiłem w Q jeden. Także naprawdę teraz było super i będziemy wchodzić w Lesmo. Tu wiem, że jestem w stanie spokojnie utrzymać tę przewagę. Teraz będziemy wchodzić w drugie Lesmo, ale tutaj trochę za późno się złożyłem, więc straciłem czas na wejściu i zobaczcie, nie jest... Zobaczcie, dopiero teraz włączyłem D R S, bo myślałem, że go kliknąłem i nagle straciłem całą swoją przewagę. Także no to był bardzo głupi błąd, to znaczy no byłem pewien, że wcisnąłem D R S, no ale niestety chyba za wcześnie go wcisnąłem i on się po prostu nie załączył. No ale kontynuuję dalej, próbuję się nie rozproszyć tym faktem i wychodzimy z paraboliki, odzyskałem ten czas, no ale straciłem za dużo na tej prostej pomiędzy Lesmo a Ascari i poprawiamy się finalnie, ale jestem wkurzony. Wiem, że jestem na P jeden, ale prawdopodobnie stracę te P jeden, no to nie ma szans, że utrzymam ten, e, tą pierwszą pozycję. I zobaczcie, no <laughs> skończyliśmy dopiero na P sześć. Wszyscy się poprawili, praktycznie wszyscy się poprawili. No i właśnie, ten D R S zadecydował o tym, że no nie wystartuję do tego wyścigu z wyższej lokaty. No prawdopodobnie nie zdobyłbym pole position, bo to okrążenie nie dałoby mi pole position, ale byłoby P trzy, może P cztery. E, nie wiem, no na pewno wyżej niż to, co...
No to pierwszy safety car so medy. I Wiślał tu do przodu.
Także widzowie, lecimy z wyścigiem. Tutaj już Jeremy mówił o strategii, jeśli wyjedzie safety car na początku.
Jakoś tył mi się nie chciał dogrzać, ale dobra. Powodzenia.
dziewięć trzy osiem osiem miałeś, Patryk.
Dobra.
Także teraz było ważne, żeby dogrzać te opony, no i tak jak mówiłem, jak wyjedzie safety car na początku wyścigu, no to zjedziemy po medy, te medy dadzą nam możliwość dojazdu do końca wyścigu. Także jest wyścig przed nami, jest P sześć, tak, no dopiero P sześć, ale wiem, że w wyścigu mam tempo, żeby walczyć tutaj, no może o, nawet o zwycięstwo, no ale trzeba się przejść, e, no ale, o, no ale oczywiście trzeba się wpierw przebić tam do przodu. Zobaczymy, wyścig jest długi, trzeba unikać incydentów, to jest też mega ważne. Pierwszy wyścig lanowy w Polsce, zaczynamy, ruszamy i Daniel Kensy nie wyruszył praktycznie w ogóle.
Spóźnił się chyba sekundę, <laughs> także mocno zaspał. Zyskaliśmy. Jeszcze tu Szymon Kulik miał lepszą trakcję na wyjściu i to wykorzystał, więc spadamy na razie na P sześć, chociaż jeszcze próbuję tutaj walczyć z Szymonem Kulikiem na dojeździe do drugiej szykany, ale w tym momencie odpuszczam, żeby on przestrzelił troszeczkę hamowanie i postaram się na wyjściu go zrobić na trakcji i właśnie w taki sposób chciałem podejść do tej walki, żeby odzyskać te
Chuj. Nie mam damage. Tak. Ja. Ile?
sześć procent, sześć procent.
piąte miejsce, więc już wracamy na P pięć, a tam z tyłu Przemek Hubacz, mój teammate, niestety, ale uszkodził przednie skrzydło.
Ja pierdolę. Chuj, pojadę chwilę i zjadę na metę.
Nie jest to jakieś wielkie uszkodzenie, bo nie wiem, czy słyszeliście, ale to uszkodzenie na razie jest na poziomie sześciu procent, więc da się z tym jechać, ale jego tempo nie będzie jakieś wybitne. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. My na razie jesteśmy na P pięć, więc zyskaliśmy jedną pozycję na starcie do tego wyścigu. Kończymy pierwsze okrążenie i będziemy czekać, będziemy patrzeć na to, co będzie się działo przed nami. Na razie nie ma sensu atakowania nikogo, bo to jest dopiero początek wyścigu, to nie jest kluczowa, e, faza jeszcze. Także przechodzimy do okrążenia szóstego.
Nie wiem, czy to wymieniać. Jedzie się nie najgorzej.
No jak się trzymasz jeszcze za nimi, to stój według mnie. Jak będzie S C, to najwyżej wymień.
No, no.
A miałeś zjechać? Nie zjedziesz? Odcinasz?
No bo ja muszę te skrzydło, mam sześć procent, nie?
Znaczy nie, no ty nie możesz w sumie zjechać. Nie ma co z-, no nie, no bo będziesz na-, ten.
Czemu?
Teraz D R S cię trzyma w trainie tak naprawdę.
No niby ta, ale... No nie wiem.
No nie, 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 ty nie zjeżdżaj.
Była spora dywagacja między Przemkiem Hubaczem a Jeremiaszem, bo no tutaj uszkodzenia oczywiście ma Przemek Hubacz i on się zastanawiał, czy nie zjechać do alei serwisowej, no ale trzymał się dzielnie za nami w tym pociągu D R S, więc nie było sensu.
Co ty na to, żeby zjechać na, na le-, następnym lapie?
Jeremy się pyta mnie, czy by tutaj właśnie nie zrobić jakiejś podcinki.
Nie.
Ja odpowiedziałem, ale nie słyszeliście.
Oni... O... Na następnym. Na następnym się tak jakby otwiera okienko.
No i powiedziałem, że będę chciał na następnym zjechać.
Okej.
Że będę próbował właśnie podcinki na następnym
Zjeżdżasz?
Tak, możemy podciąć.
okrążeniu.
No zużycia, no liczę, liczę trzy przecinek.
To ja mogę... Ja mogę teraz zjechać.
No Przemek może właśnie teraz jedzie do alei serwisowej, żeby wymienić przednie skrzydło.
Okej.
Zmieniać, zmieniać skrzydło czy nie?
Nie. Tak, tak, ty tak.
Tak?
Tak.
No dobra.
No wymiana skrzydła zajmuje około ośmiu sekund z oponami, więc straci mniej więcej pięć sześć sekund do nas na tym pit stopie.
Będziemy sprawdzać tylko. Yy, na wyjazdowym full, full, full pizda, za przeproszeniem.
No stracę trzy sekundy na wymianie, nie?
Mhm. O, jakiś, jakiś wa-, wa-, ten.
O!
S, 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 jazda, jazda!
There's been an incident on track resulting in loose debris.
Także widzowie, i tutaj w końcówce okrążenia po wyjściu z paraboliki nagle wyjeżdża
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Stracę w chuj,
samochód
Check your M F
ale...
bezpieczeństwa,
No
D for any new
więc
trzeba, trzeba.
strategy option.
oczywiście wszyscy zjeżdżają do alei serwisowej.
Spoko, ja nie ma co. Ja też stracę. No ja w chuj stracę, mam winga jeszcze.
Także wyjeżdżamy.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits. Go, go, go.
Mój teammate będzie chyba wymieniał przednie skrzydło w takim razie, no raczej na pewno.
Ale muszę, no.
No i będziemy wracać na tor i zaraz mamy restart wyścigu.
Mów kiedy tam.
Medy, praktycznie no wszyscy założyli medy, niektórzy nawet hardy, a Szymon Wiatr, z tego co pamiętam, nawet softy założył, także jest różnorodność strategii, ale pierwsza dziesiątka, tutaj większość ma medy i będziemy no coś próbować już do końca wyścigu, ale widzicie na restarcie Kamil Stachura popełnia fatalny błąd na zimnych oponach, wyspinował, za
Poszedł? Nie. To!
Green flag.
dużo gazu dodał na wyjściu z paraboliki, no i zyskaliśmy za darmo jedną pozycję, kolejną pozycję, jesteśmy już na P cztery, więc <laughs> tak naprawdę nie musimy nawet wyprzedzać nikogo w tym wyścigu, po prostu sami kierowcy się eliminują.
You're losing a small amount of time to the car behind. Keep pushing.
Jesteśmy już na P cztery, dwie pozycje zyskane względem pozycji startowej, no i będziemy cisnąć kierowców przed nami.
No. Sakura out. S C.
Kamil Stachura wycofał się z sesji, ale raczej nie będzie samochodu bezpieczeństwa.
A nie ma, nie ma. Dobra.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Także nie wyjechał samochód bezpieczeństwa i bardzo dobrze. Także lecimy, przed nami Franek Morawiak.
Pali? Pali Skowroński?
Pali. Y, Twoje zużycie
Okay, the stewards have now enabled D R S. D R S is now online.
dziesięć procent, dwa mniej do, y, dwa więcej niż przody.
Pytałem się Jeremiego, jak wygląda sprawa z zużyciem opon względem kierowców przed nami. Mamy praktycznie takie same zużycie opon.
Franek dwa warningi ma.
Pali? Młody Soćko.
Tak, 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 tak.
Franek na dwóch warningach, a Przemek cały czas tam się dopytuje stan baterii u innych kierowców, bo tam też mocno walczy Przemek.
Dobra.
A my przechodzimy do szesnastego okrążenia.
Kulik. Kulik Kęsy. Poszli obaj.
Okay, clear.
Jadą, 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 jadą.
Patryk, nie puszyj proszę, bo Łukomski nie ma D R S-em, do was podgonił. A no dobra, twoja decyzja.
O, tam nie nadaje tempa Patryk, więc nie masz, nie ma tego.
O Jezu.
Także Przemek tutaj chciał, żebym sporo zwolnił, no ale niestety no nie mogę zwolnić, skoro ja nie nadaję tempa tutaj z przodu tego pociągu. No bo Szymon Łukomski będzie zjeżdżał do alei serwisowej, on dwa razy był na medach.
Ty Hubacz masz jedne, jednego warninga z
Green flag.
Poleciał, poleciał.
tego co widzę. Po- Poleciał jeden.
Ale...
Nie, żyje, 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 żyje.
Także tam jeden <laughs> kierowca poleciał, ale nie będzie żadnego wyjazdu samochodu bezpieczeństwa.
Tak, jednego.
Franek dalej dwa warningi. P jeden, P dwa, zero.
Box, box. We're coming in this Lap.
Patryk, ile?
Zero.
Oj.
Że cały czas Franek na dwóch warningach, ja tutaj bez żadnego ostrzeżenia za ścinanie zakrętów. No i cały czas blisko jedziemy czołówki. Tutaj Piotr Stachulec, Kuba Rzeszut, Franek Morawiak, cała nasza czwórka już odjechała Szymonowi Łukomskiemu i reszcie stawki. Także między nami tutaj rozwiąże się walka o zwycięstwo w tym wyścigu. Chociaż tutaj na osiemnastym, na rozpoczęciu dziewiętnastego okrążenia Szymon Łukomski
No, bo wszyscy lecą, wszyscy lecą, przody lecą, przody lecą.
doleciał do D R S-u, a przed nami Franek Morawiak zaczyna atakować pierwszą trójkę, przepraszam, pierwszą dwójkę tego wyścigu, Kubę Rzeszuta i Piotrka Stachulca. I Kuba Rzeszut szczepił się tutaj z Frankiem Morawiakiem i polecieli obaj na prawą stronę.
Mocniej. Nie, kurwa!
No i Przemek Hubacz niestety ucierpiał na tym, a my zyskaliśmy za darmo
Okay, clear. There's been an incident on track, but officials aren't
Ile mam?
kolejne dwie pozycje.
looking to push for a safety car right now.
osiemnaście.
Ja pierdolę, no.
Just be careful.
Dobra, spokój. Yy,
Szymek się jedzie.
There's been an incident on track resulting in loose debris.
spal się, spal się, musisz się spalić.
Jeremy cały czas mi tutaj mówi, żeby
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in
Patryk.
przycisnąć w tym momencie, bo Piotrek Stachulec odjechał mi na półtorej sekundy i nie mam D R S-u.
time and there are no plans for a safety car right now.
Pali, pali, przód, przód, pali, pali, pali.
Ja już powiedziałem Jerem-, Jeremiemu, że dobra, dobra, on już odjechał na półtorej sekundy, nie jestem w stanie nagle zniwelować pół sekundy do Piotrka Stachulca, więc nie ma sensu się wypalać z baterii.
Okej.
Mamy dziewięć okrążeń do końca, więc zobaczymy, czy jestem w stanie czystym tempem tutaj nadrobić ten dystans do
pięćdziesiąt pięć pali. pięćdziesiąt.
Nie wiem. Może ktoś się rozwali.
Piotrka Stachulca. To będzie ciężkie do zrobienia zadanie, no ale zobaczymy. Jesteśmy na P dwa.
Albo nie, w sumie jak będzie S C, to zjedź. Chociaż nie, bo tu jest trzy. Dobra, nie, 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 dobra. Nie, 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 nie.
Pytałem się, co w sytuacji, jeśli wyjedzie samochód bezpieczeństwa.
pięć okrążeń zostało. To by były dwa lapy walki. To nie.
A ja cały czas próbuję gonić Piotrka Stachulca. dwudzieste pierwsze okrążenie kończymy.
No, P dwa przywozisz.
Także Jeremy już tutaj bardziej spasował z walką o zwycięstwo w tym wyścigu.
dwadzieścia.
Ważne jest dojechanie na tym P dwa, no ale zobaczymy. Jeszcze się nie poddajemy. sześć okrążeń do końca.
No jakbyś złapał D R S, to może by się coś jeszcze stało, ale tyle samo macie. Teraz przepala. Troszkę na wyjściu.
Jak możecie zauważyć, troszeczkę odrobiłem do Piotrka.
Okej, no na razie nie pali. piętnaście procent, dziesięć.
I cały czas Jeremy mi mówi o stanie baterii u Piotrka Stachulca. Mamy w podobnym e, stanie baterię, więc e, tak naprawdę teraz liczy się czyste tempo. Nasze czyste tempo i odrobiłem trzy dziesiąte na tym okrążeniu do Piotrka Stachulca.
osiem.
Teraz będziemy wchodzić w parabolikę. osiem procent baterii u Piotrka Stachulca. My mamy troszeczkę więcej.
There's five laps of fuel remaining.
I teraz przepalam, przepalam wszystko, co mogę na tej prostej, żeby zjechać do tej sekundy.
Yy, pięć.
You're increasing the gap on the car behind by five tenths per lap.
Pali, pali, cały pali, pali, pali. Już nie pali. Wypaleni jesteście.
W tym momencie już jesteśmy bez E R S-u razem z Piotrkiem Stachulcem, poniżej dziesięciu procent przed hamowaniem do zakrętów.
Przepala, przepala, przepala.
Przepala. Skończył.
Także to są naprawdę bardzo kluczowe dane. Od Jeremiasza mówi mi, w którym momencie Piotrek Stachulec odpala baterię. Ja tutaj próbuję cały czas urwać, próbuję się zmieścić poniżej tej sekundy do Piotrka Stachulca, no ale on cały czas w drugim sektorze ma przewagę tempa.
Przepala. Na wyjściu.
Zauważyłem w trakcie wyścigu, że jesteśmy troszeczkę inaczej ustawieni.
Przepala.
Ja na prostych jestem w stanie odrobić ten dystans, czyli prawdopodobnie mam niższe ustawienia skrzydeł aerodynamicznych.
Nie pali już. trzy procent lepsze opony masz.
Be careful, we think you're going to start losing some tyre grip around now.
Mam też o trzy procent lepsze opony w lepszym stanie. To jest niewielka różnica, praktycznie nie wpływająca na tempo. I tak jak wspominałem, Piotrek Stachulec jest tutaj bardziej ustawiony na docisk niż na proste odcinki w porównaniu do mnie, więc ja odrabiam na prostych, ale tracę w zakrętach, więc coś za coś i nie jestem w stanie tutaj no, zejść poniżej tej sekundy.
Mm, trzy. Pali. Pali z dziesięciu. Nie pali.
Na prostej, jak możecie zauważyć, ta delta, ta różnica, ona się zmniejsza, ona już tutaj schodzi, schodzi, nawet zaraz chyba zejdzie poniżej sekundy.
No spaleni jesteście oboje. Przepalił teraz.
Nie, nie zejdzie tutaj pod koniec prostej. Wchodzimy teraz w szykanę i po wyjściu na trakcji troszeczkę tracę czasu, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcznych, więc on ma lepsze wyjścia zakrętów.
Przepala, przepala. Przepala.
Ale zaczynam odrabiać, zaczynam odrabiać pod koniec prostej, jak widzicie. Teraz będziemy wchodzić w szykanę. No i tutaj, niestety, ale znowu zaczynam tracić kolejną jedną dziesiątą.
dziesięć procent. Pali.
No i przechodzimy do ostatniego okrążenia. Niestety widzowie, ale nie byłem w stanie zejść poniżej sekundy. Piotrek Stachulec też odpalił się już na te dwa ostatnie okrążenia. No, po prostu nie popełniał błędów, pojechał bardzo dobre okrążenia, więc Piotrek Stachulec wygrywa pierwszy wyścig lanowy.
Yellow flag.
Wygrywa Monzę. My dojeżdżamy na P dwa, za mną jest Kuba Trzeciak, Cezary Żubrowski, Jakub Skowroński, więc tam spore dymy się odwaliły pod koniec e, tego wyścigu.
G G.
No bo Kuba Rzeszut jest na P czternaście, Szymon Wiatr D N F, Hubacz dopiero dwunasty, e, Kensy szósty, więc e, no były dymy, spore dymy. My dojeżdżamy na P dwa, najważniejsze jest to, że uniknęliśmy wszelkich incydentów i po starcie z P sześć dojechaliśmy na bardzo wysokiej pozycji, zdobyliśmy osiemnaście punktów, Kuba Rzeszut tych punktów zdobył zero, nic, więc e, odrobiliśmy do niego osiemnaście oczek, co daje nam możliwość walki z nim o wicemistrzostwo, o drugie miejsce w klasyfikacji generalnej, bo Piotrek Stachulec już na <laughs> trzy wyścigi przed końcem ma wygrane mistrzostwo.
Co? Szkoda, no. Pracować. No nic nie mogłem zrobić, no. Franek zaczął spinować mi przed ryjem.
Także widzowie, to był pierwszy wyścig lanowy.
O.
Oczywiście, no ja już jestem po tych wszystkich wyścigach. E, większość z was pewnie już zna wyniki, no ale powrzucam tutaj wszystkie te odcinki, mam wszystkie nagrane onboardy z mojej perspektywy. Niestety jakość mikrofonu nie polepszy się przez te kolejne filmiki, dalej będę tak cichy, nie będzie mnie praktycznie słychać, no ale będę w stanie e, starać się wam to wszystko tłumaczyć. Także widzowie, mam nadzieję, że spodobał się ten filmik, że ten format tego lana, to wszystko naprawdę fajnie wyglądało. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się na kolejnym filmiku z kolejnej rundy. Także trzymajcie się, hej!